Polska stoi dziś przed kluczowym wyborem. W czasach niepewności i wyzwań potrzebujemy przywództwa, które nie tylko rozumie potrzeby obywateli, ale przede wszystkim działa na ich rzecz. Dr Kamil Krzysztof Całek to człowiek, który wie, czym jest odpowiedzialność i prawdziwa służba publiczna. Dr Kamil Krzysztof Całek to doświadczony ekspert, nauczyciel akademicki i społecznik, który od lat angażuje się w sprawy obywateli. Z wykształcenia prawnik, politolog i specjalista w zakresie zarządzania strategicznego i zarządzania bezpieczeństwem to dobry wybór na trudne czasy geopolitycznych zawirowań. Od lat bada zagadnienia związane ze społeczeństwem, prawem i gospodarką, szukając rozwiązań, które poprawią jakość życia w naszym kraju. Jego program wyborczy opiera się na konkretnych działaniach, które mają uczynić Polskę silniejszą i bardziej sprawiedliwą. W centrum jego propozycji znajduje się wypowiedzenie Zielonego Ładu, który zagraża finansom publicznym i uderza w polskie rodziny, dokonując ich zubożenia. Kamil Całek wie, że nie możemy pozwolić, aby zewnętrzne regulacje doprowadziły do erozji życia społecznego i rodzinnego naszych obywateli. Pracujemy coraz więcej, aby otrzymać coraz mniej. Ten proces okradania Polaków musi się natychmiast skończyć. Te słowa Kamila Całka przysporzyły mu wielu wrogów, którzy lobbują na rzecz wielkich koncernów drenujących pieniądze wypracowane przez Polaków. W wyniku tego część prasy jest mu nieprzychylna, tworząc nieprawdziwe artykuły na jego temat. Zorganizowany mechanizm nienawiści i pomówień, który ma zamknąć usta. On jednak nie zważa na to i nadal głosi prawdę publicznie, bez względu na konsekwencje. W 2015 roku został uznany przez portal Barwy Bezprawia za osobę nieprzemakalną. Dbałość o sprawiedliwość społeczną to kolejny filar jego wizji. Dr Kamil Krzysztof Całek proponuje abolicję podatkową, by ulżyć osobom zadłużonym w wyniku niesprawiedliwych reform. Wierzy, że państwo powinno pomagać, a nie karać. Jego plan obejmuje również reformę systemu karnego. Skazani za drobne przestępstwa nie mogą obciążać budżetu państwa i społeczeństwa. Dlatego dr Kamil Krzysztof Całek proponuje zamianę kary więzienia na dozór elektroniczny oraz obowiązek pracy zarobkowej, dzięki czemu osadzeni mogą przyczyniać się do rozwoju kraju, zamiast generować dodatkowe koszty. Nie mniej ważnym elementem jego wizji jest utworzenie instytucjonalnego systemu prawa łaski, dzięki któremu ułaskawienia będą przejrzyste, sprawiedliwe i dostępne dla tych, którzy zasługują na drugą szansę. Dr Kamil Krzysztof Całek to także kandydat, który rozumie potrzeby młodych Polaków.
Fundusz Wsparcia na zakup pierwszego mieszkania ma pomóc rodzinom i osobom do 26 roku życia w osiągnięciu stabilizacji i możliwości założenia rodzin. Mieszkanie nie może być luksusem, powinno być standardem. To człowiek, który nie boi się wyzwań. Polska potrzebuje nowego przywództwa, lidera, który nie tylko obiecuje, ale realnie zmienia rzeczywistość. Razem możemy stworzyć lepszą Polskę. Czas na zmianę pokoleniową, czas na działanie, czas na doktora Kamila Krzysztofa Całka.